Droga słuchaczko, drogi słuchaczu, mam na imię Marek, jestem duchownym Kościoła katolickiego. Ktoś powiedział, kiedy odnosisz sukces, wymieniaj współautorów. Kanał Don Marco powstał 6 lat temu. Założyli go ministranci parafii, której byłem proboszczem. Czy wiesz, że przez ten czas opublikowałem 142 kazania, których wysłuchano ponad 65 tysięcy razy? Zapraszam Cię do wysłuchania dzisiejszej homilii, a po niej krótkiego podsumowania dotyczącego statystyk kanału Don Marco. Korzystając z okazji, dziękuję, że jesteś. Dziękuję za każde słowo wsparcia i konstruktywnej krytyki. W dniu wczorajszym byłem w mojej parafii, w której pracowałem, posługiwałem jako proboszcz przez 6 lat i 3 miesiące. Jedna z parafianek, zaprzyjaźniona, poprosiła mnie o chrzest swojego dziecka. Pojechałem tam i podczas tej uroczystości zdjęcia robił pewien chłopak o imieniu Dominik i przypomniało mi się, kiedy się poznaliśmy. To był rok 2015, styczeń. Byłem wówczas w budynku plebanii, zadzwonił dzwonek, otwieram drzwi, patrzę, stoi grupa młodych ludzi. Zaprosiłem ich do środka, poprosiłem, żeby usiedli i pytam, czy wam mogę pomóc, z czym przychodzicie? A oni mówią, najpierw się przedstawimy, mówią swoje imiona, mówi, tworzymy sztab Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy i mamy do księdza proboszcza takie pytanie i prośbę, czy moglibyśmy kwestować przed drzwiami kościoła w niedzielę. Ja mówię, a dlaczego to pytacie? A bo to różnie wygląda w różnych parafiach. Nieraz księża nas tam przeganiają, są niezadowoleni, nie pozwalają nam tutaj zbierać pieniędzy przed kościołem. Mówię, dla mnie nie ma problemu, zapraszam, przyjdźcie, kwestujcie. Ale zapytałem ich, a powiedzcie mi, na czym polega ta wasza akcja, co w ogóle robicie w tym sztabie? No i z takim entuzjazmem zaczęli mi o tym opowiadać. Na koniec zapytałem, a mogę wam jakoś pomóc jeszcze w tym waszym przedsięwzięciu? Oni mówią, mamy problem, ponieważ ludzie dają dużo drobnych pieniędzy, monet i nie mamy czy tego policzyć. Liczymy ręcznie, to zajmuje dużo czasu. Ja mówię, słuchajcie, mam takie urządzenie, weźcie go sobie, policzcie, a potem mi oddacie. I tak to trwało przez kilka lat. Ale co jest ciekawe, ci sami młodzi ludzie kilka miesięcy później, kiedy organizowałem w parafii odpust, a potem festyn parafialny na placu miejskim, to oni byli moimi wolontariuszami. Dominik nagłaśniał tę imprezę, a inni pomagali przy tym wydarzeniu. Dlaczego wam o tym mówię? Usłyszeliśmy dzisiaj fragment Ewangelii według świętego Marka. Jezus jest z uczniami i Jan Apostoł odzywa się do Jezusa tymi słowami. Nauczycielu, widzieliśmy kogoś, kto nie chodził z nami, jak w Twoje imię wyrzucał złe duchy i zaczęliśmy mu zabraniać, bo nie chodził z nami.
Gdybym miał użyć języka współczesnego, to powiedziałbym, że apostołowie mają mentalność korporacyjną. To znaczy są sfokusowani tylko na sobie, tylko oni mają monopol na pewne rzeczy, tylko oni mogą to robić. Nikt inny. A tak nie jest. Są po prostu zazdrośni, że ktoś inny robi podobne rzeczy, które robią oni, ale nie chodzi z nimi i z Jezusem. W pierwszym czytaniu usłyszeliśmy fragment z Księgi Liczb. Opowiada on o wydarzeniu, które miało miejsce w namiocie spotkania. Mojżesz jest w namiocie spotkania, modli się i prosi, żeby Bóg zesłał swego ducha na 70 starszych. I Bóg to czyni. Oni wpadają w uniesienie prorockie w tym namiocie, ale dwóch z nich, Eldad i Medad, nie przyszli, byli nieobecni, byli w obozie i tam zaczęli prorokować. Przybiega młodzieniec i mówi o tym Mojżeszowi, a świadkiem tej rozmowy jest Jozue. I Jozue odzywa się tymi słowami: Mojżeszu, panie mój, zabroń im. Co odpowiada Mojżesz? Czy jesteś zazdrosny? Był zazdrosny o to, co się stało, że to nie oni, że to nie w tym obozie, nie w tym miejscu. Moi drodzy, grzech zazdrości to jest najgłupszy z grzechów. Niczego nie daje, niczego nie buduje, tylko niszczy. Wrócę do tej historii, od której zacząłem. Dotknę naszej polskiej rzeczywistości. Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy, Jurek Owsiak, który robi takie wydarzenia. To budzi ogromne emocje. Ale pokażcie mi kogoś, kto zaktywizował tyle tysięcy młodych ludzi, którzy w styczniu, gdy jest mróz, zimno, chodzą i kwestują, zbierają na dobry cel, robią fajne rzeczy. Druga historia albo sytuacja to nasze podwórko. Ojciec Tadeusz Rydzyk, który potrafił zagospodarować grupę, którą się niewiele zajmowało. Emerytów, starszych, chorych, samotnych w domach. Stworzył Radio Maryja, Telewizję Trwam. To budzi również ogromne emocje. Dlaczego? Jeden i drugi zbiera pieniądze, a pieniądze budzą ogromne emocje. Nie popieram ani jednego, ani drugiego. Nie promuję ani jednego dzieła, ani drugiego. Tylko mówię o pewnych mechanizmach. Tym ludziom udało się coś zrobić. Zaktywizować innych ludzi. A to budzi ogromne emocje. Jest takie fajne zdanie, że o sile człowieka świadczy siła jego wrogów. Mają swoich wrogów. Jeden i drugi. Ale nie o tym mówimy. Skupmy się na tym, co jest dobre, co możemy zrobić.
Moi drodzy, czasami jest tak, że siedzimy sobie wygodnie w fotelu, patrzymy na różne sytuacje, oceniamy, krytykujemy, podejrzewamy o nieczyste intencje. Krótko mówiąc, tak postrzegamy pewnych ludzi, którzy się w coś angażują. Ja zawsze mówię, jeżeli nie potrafisz czegoś zrobić albo nie chcesz czegoś zrobić, a ktoś inny to robi, to go nie oskarżaj, nie potępiaj, nie przeszkadzaj. Pozwól mu to robić. Dzisiejsza liturgia słowa uwrażliwia nas na tę kwestię. Warto zobaczyć, jakie emocje towarzyszą nam, kiedy inni ludzie coś robią, angażują się. Często jest to tak, że właściwie ta ich aktywność oskarża nas za naszą bierność, pasywność, za brak zaangażowania. I to rodzi bardzo negatywne emocje. Zazdrosny był Jozue o Mojżesza, zazdrosny był Jan i apostołowie o Jezusa. Popatrzmy, jak my reagujemy na tego typu sytuacje, jakie uczucia się w nas rodzą. Zamiast się cieszyć, popierać, budować, często zazdrościmy. To nie jest dobre uczucie. Prosimy Boga, by nas od niego uwalniał. Amen. Z całego serca dziękuję za Twoją obecność i wsparcie. To dzięki Tobie mogę dzielić się Bożym Słowem i docierać do coraz szerszego grona osób. Jeśli uważasz, że treści zamieszczone na kanale są dla Ciebie wartościowe, możesz przyczynić się do rozwoju tej inicjatywy. Twoje wsparcie, zarówno duchowe, jak i materialne, pozwoli mi ulepszać jakość materiałów i przygotowywać jeszcze więcej wartościowych treści. Każda forma pomocy, nawet najmniejsza, ma wielkie znaczenie. Czy wiesz, że wspólnie wypiliśmy prawie 90 wirtualnych kaw? Z okazji szóstych urodzin kanału zachęcam Cię do zapoznania się z pozostałymi statystykami dotyczącymi kanału Don Marco.